Dzisiaj był bardzo długi dzień, osiemset pięćdziesiąt pięć kilometrów na motocyklu. Tempo na etapie było dobre, jak sprawdzałem międzyczasy, to te straty do, e, do lidera były naprawdę małe. E, Odcinek był niesamowicie szybki, trzeba było trzymać mocno gaz i, e, i tyle.
trzysta trzydzieści kilometrów, trzy godziny sześć minut i to dało mi miejsce dwudzieste szóste bodajże. Piekarnik pełen.
Dzisiejszy dzień zaliczam do udanych, dlatego że nie miałem żadnych awarii, żadnych przygód, jechało mi się dobrze, fajne tempo, więc jestem zadowolony z dzisiejszego dnia, aby tych dni było takich więcej.
Przed samą metą tak trzydzieści kilometrów, trochę pobłądziliśmy, traciliśmy coś dwie trzy minuty, no i to nam brakowało do top dziesiątki. No. Jesteśmy trochę zmęczeni, ale jeszcze dwa dni, a już będzie rest day i damy się do kupy, walczymy dalej. Trzymajcie kciuki.
Rano startowaliśmy, jak było ciemno, i dojechaliśmy, jak jest ciemno. Super szybki odcinek, jechaliśmy piątym, szóstym biegiem cały czas, nawet zakręty nie odpuszczaliśmy gazu, tylko żeby cały czas te, te sekundy łapać. To był na pewno fajny odcinek do jazdy, więc obydwoje z Timo mieliśmy frajdę.
Navigation is here in Saudi Arabia very hard because many tracks everywhere and not everything can be in the roadbook. But this year it's even a step harder with the electronic roadbook. We need to get used to it. We can't prepare anything by our, ourselves anymore. We can't even make any mark like we did on a, on a paper roadbook. So we have to really rely on this machine, and everything comes into the first moment we see it the first time. And it's a big challenge. Uh, slowly we get used to it, and it's getting better day by day.